Siemanko, serdecznie was witam, z tej strony Wiciosek i no, witamy się w naszym tutaj nowym, tym pierwszym domku, o tak. <laughs> No i już wyszła, Boże Święty, aktualizacja do wersji 1.2, jest to 1.2, 1.2, o tak, 1.2.0.1. I co to dodało? Oprócz tego, że wybieramy język przed włączeniem gry, to chyba nic. No dobrze, ostatnio zaczęliśmy budować kopalnię. Wypadałoby ją odrobinę skończyć. Skończyć, kontynuować jej budowę, o tak. Ale wiecie co? Najpierw spróbujemy zrobić kilka slime'ów. Nie, na początek sobie zwiedzimy odrobinkę świata, żeby nie było. Zabijamy kilka slime'ów, torcze się przydadzą. A jeżeli chodzi o te o te slimy z parasolkami, to jest jakieś prawdopodobieństwo, że z nich ta parasolka wypadnie, ale nie wiem jak duże. O Boże, zapomniałem, że pływać nie można. Uda się? Uda się. Okej, udało się. Jest dobrze. O, tam już mamy jakąś rudę. Szykujemy sobie kilof. Okej. Jezus Maria. O! Może uda się jakąś skrzynię znaleźć. Już tam widzę jakieś jaskinie. Tin ore. O, niżej też jest. Nie, to zwykły stone. Okej. Okay. Zwiedzimy sobie ten teren. Jezu, bym tu spadł. No właśnie, bym miał przerąbane. Brawo dla mnie, chociaż zresztą w razie czego się wylogujemy. Mogę zrobić? Nie mogę. Okej. Okay. Gwiazdkę sobie schowamy. Torczów już nie mamy. Tak, tak nie za bardzo nam z tą podróżą. Ale okej. Wiecie co? Na początek to przydałoby się zrobić jakiś piecyk u nas w domku.
Tak, dokładnie. Jeszcze nie mamy piecyka. W ogóle przydałoby się go rozbudować. Okej, udało się. <laughs> Jest dobrze. Zetniemy sobie drzewko. Oczywiście, jeżeli slime nas nie wrzuci do wody. Giń. Albo nie. I tak się prawdopodobnie zaraz nas z góry rzuci. Ach, dokładnie. Przynajmniej torczy sobie zrobimy. Ogólnie ogarnąłem, ze storczy można teraz ognisko zrobić i przy nim się życie odnawia, co no... Ja zrobię <laughs> prawdopodobnie. Okej. Wyszliśmy z tego, że tak powiem, żywo. Żywo żywi. Okej. Szczerze, na razie tą minimapę wyłączymy. Jezu. Trzeba najpierw ogarnąć jak. Chyba to. Okej. Bo jak jesteśmy na lądzie, to raczej nie jest ona nam zbyt potrzebna. Skoczę? Doskoczyłem, ledwie. To było idealnie wymierzone. Na oko. <laughs> Idealnie wymierzone na oko. Myślę, że poradniki też będą się do gry ukazywały, ale to z czasem, gdy no, pogram, dojdę do tych momentów, będę miał możliwość nagrania tych poradników ze względu na surowce i tego typu przedmioty. Wydobędziemy sobie również stone, gdyż jest potrzebny on do zrobienia piecyka. Okej. Jak na kilof to spore obrażenia mu zadał. Okej. Ile mamy tego stone'a? No, zaraz się zrobi noc. Czy szybko się to noc robi? Okej. Jest dobrze. Wracamy do domku.
Nasz crafting. Co my tu możemy zrobić? Coś ciekawego? Nie za bardzo. Jest możliwość zrobienia piecyka? Kurczę. Ile ja mam tych cobblestone'u? 20. Najwidoczniej to za mało. To wydobędziemy w takim razie więcej. Aha, ja pochodni jeszcze nie mam, okej. To zaraz, ale i tak cobblestone się przyda. Cobblestone. Tak, kochani, przyzwyczajenie z Minecrafta. Jezu, jak ja dawno w Minecrafta nie grałem. Dobra, myślę, że na razie starczy. Okej. Weźmiemy pochodnie. Na dobry początek starczy. No i jak widzicie, możemy zrobić ognisko. O. Widzicie, życie nam się odradza dużo szybciej. Jest ten piecyk, czy go nie ma? Uuu. Zupełnie inaczej wygląda. Przynajmniej ta miniaturka. Jak będzie duży piec wyglądał, to nie mam pojęcia. Jezus Maria. Jeszcze ja to naciskam. Okej, jest dobrze. Zrobimy sobie wood platform. Okej. Teraz już nie spadniemy. Tu możemy zniszczyć. O lol. Ciekawe rozwiązanie. To się chyba teraz kilofem niszczy. Tak, kochani, kilofem. Kilka nowych zmian zaszło, no i już mamy małe problemy. Przynajmniej ja mam. Ale okej, zrobimy piecyk. Dobra, możemy przetopić tin. Cokolwiek to jest. I teraz czy coś możemy z tego zrobić? Na razie nic ciekawego. Przydałoby się kowadło, ale to zaraz sobie pokopiemy. Ojenki, poczekajcie chwilkę. 8 minut, no dobra. Ta, zombie się dobijają. To mu takie niewielkie obrażenia zadaje.
Staniemy sobie u nas w ognisku. Tak, i żeby zabezpieczyć się przed zombie, po prostu postawimy tu klocka. Klocka, tak, nie no, jestem genialny, postawiłem klocka. Dobra, to się później naprawi, albo teraz. Okej. I z drugiej strony też tak zresztą zrobimy, będziemy sobie górą wychodzić. Co my tu mamy ciekawego? O, drewno, trochę drewna jest. Tak, i górą nam też będą zombie wchodziły, kochani. Dokładnie o tym mówiłem. Brawo ja. Przepraszam was, to było po prostu genialne. Ale gramy na łatwym poziomie, więc nie będzie z tym problemu. Zaraz to naprawimy. A żegnaj, pajacu. Ale go zrobiliśmy. Już ma mało HP, to go zabijemy. Kurczę, ile on ma defensu? Strasznie małe obrażenia mu zadawaliśmy. Dosyć dziwne, co to jest? Nowe tabliczki, ciekawe. Zbierzemy sobie. Aha, Jezus Maria, zapominam, że teraz to się kilofem zbiera. Nie? Młotkiem? Też nie. Kochani, czy to w ogóle można zebrać? Dobra. Tak dokładnie na razie nie ogarniam. Okej. A zrobiłem sobie to takim manewrem. O właśnie. Nie miałem pojęcia, jak to zebrać, więc zniszczyłem klocek pod spodem. Wierzcie mi, to jest bardzo dobry sposób na tego typu problemy. Ale u góry by teraz wypadało się tam zabudować. Gdzie my tu mamy to drewno? Ile ja tu miałem wysokości? O nie, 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 nie.
Jestem po prostu genialny, tak. Dobra, z nim sobie powinniśmy poradzić. Albo i też nie. Chyba... Jezus Maria, jak ja zlamiłem. Tak, kochani, kompletnie zlamiłem. Przepraszam was za to. Albo raczej siebie. Jezu, ile to trwa. Giń, szmato. Okej. Zmieniamy sobie na czwóreczkę. Nasz piękny kilof. I tą przeróbkę zostawmy sobie na kolejny dzień. Okej, dobra, zabezpieczyliśmy się. A teraz najlepszym sposobem na spędzenie czasu, według mnie przynajmniej, jest kopanie. Może znajdziemy chociaż odrobinę żelaza, zrobimy sobie kowadło. Okej, tak będzie dobrze. 4. W końcu powinniśmy coś natrafić. Spróbujmy przekopać trochę w bok. Nie, 3 starczy. Okej. Kurczę. Bym sobie pozwiedzał trochę ten świat. Ale w nocy to tak nie za bardzo z takim wyposażeniem. Nie mamy nawet tej... Jak? Nie, naprawdę jak? Skąd on tu się wziął? Stąd się nie wydostaniemy. A jednak. Przecież to jest niemożliwe, no jak on tam?
Aha, czyli dodali różne rodzaje. Okej, spoczko. Dobra. Wiecie co, jednak wygodniej się z kimś gra. Przyjemniej. Bo jest się do kogo, że tak powiem, odezwać. <laughs> Ale teraz mieliśmy kopać. Okej, jedziemy dalej. Kurczę, te pochodnie teraz strasznie ładnie wyglądają. Przynajmniej według mnie, nie wiem. Ocencie sami. Ale mi się strasznie podoba to takie, ten ogień. Światło. Czy będę miał pełno dirtu i nic więcej, nawet cobblestone'a nie zdobędę. A nie. Wykrakałem. Jednak się myliłem. Chyba do... Jezus Maria, zniszczyłem sobie pochodnie. Okej. Okay. W tym cobblestone'ie pokopiemy. Albo chociaż go wydobędziemy, o tak. Tak, żmudny, ale sposób na wydobywanie klocków nad nami jest no nawet, nawet. Kurczę, fajnie, by teraz była jakaś ruda czy coś. Coś tu chyba jest. Nie. Kurczę, myślałam, że jakaś jaskinia jest za nami, ale pokopiemy sobie w dół odrobinę. Albo czekajcie jeszcze. Jak możemy. Platform. Na wszelki wypadek sobie już kilka zrobimy. No, byśmy przekopali zaraz górę. No, może nie tak zaraz, ale za pewien czas. Kurczę, przydałoby się jakieś skrzynki znaleźć chociaż. Wiecie co, ja se stąd wyjdę na pewien czas i pozwiedzamy trochę świat, skoro się dzień zaczął. O, tu jest skrzynia, no, jak miło. To będzie takie moje zejście na dół, drzwi postawimy, ale to zaraz.
Okej, wypadało tu by jakieś przejście zrobić. O, można chyba stakować więcej ziemi. Wcześniej można było tylko do 250. Spoko. Co to jest? A, dodamy sobie. Na razie i tak nic. A, tutaj. Potiony, okej, kolejne potiony. I zbierzemy sobie skrzyneczkę, bo na razie nawet nie ma materiałów na skrzynkę. Jezu, kilofem. Strasznie mi dobija to, że wszystko niszczymy kilofem. A zejdziemy sobie tam na dół. Właściwie nie ma. Tak, nasz przyjaciel. O! Nasz przyjaciel to jest. Przy okazji mamy wyrobinę ironu. Wreszcie, kochani. Jeffrey. Dzięki tobie, Jeffrey, znaleźliśmy iron. To już jest stone 4. Coś tam jeszcze jest? Spróbujemy się tam wkopać. Czy czegoś wylogujemy i zalogujemy. Znaczy się nie wylogujemy, tylko wyjdziemy ze świata, wyjdziemy nowo. I odrodzi nas w tym miejscu spawn. O, tu jest, tu jest. Okej. Wreszcie mamy rudy. Tylko tego trzeba mi osobiście trzeba było. Iron ore. A ten idzie w dumie. Brawo, brawo. A później będziemy z daleka omijać te rudy. Znaczy się, wiecie, bo będzie ich full, czy nie będą tym zapchane. Tam coś jeszcze chyba jest z tego, co widzę. Tak, tak, kochani. A tu jest chyba pułapka. Tin ore. No, znowu full tin ore. A co? Aha, ja przez ten blok nie mogłem przejść.
Zaraz sobie sprawdzimy, jaką możliwość mamy do wykonania z tego tin oru. U tego tutaj naszego pseudo przyjaciela. Jakiś stalagmit? Spoko, spoko. Gra się staje coraz bardziej realistyczna, jeśli chodzi o sandboxówkę. Dobra, wiecie co, to chyba koniec naszej... No chodź tu, chodź tu. Crafting, okej. No dobrze, wiem, że to mogę zrobić. Ja chciałam zobaczyć, jaka możliwość by była, jeżeli chodzi o te sztabki tego. Ale dobra, to już do góry wejdziemy. Save and exit, najprostszy sposób. O, widzicie, tu jest ładnie napisane Terraria V1.2.0.1, czyli będą kolejne... Jezu, nie ta postać. Jakby to moja stara z poprzedniej wersji. Okej, ile w ogóle już nagrywam? O, 22 minuty ponad. Dobra. Escape. I jakie mamy możliwości? Sztabki. Okej, sztabki mamy, to są ironowe. I teraz podchodzimy tutaj. I co? O, i właśnie jest wreszcie. Czekajcie, wiecie co? Ja zrobię na razie drugie piętro, bo tu się praktycznie już nic nie mieści. Ale trzeba będzie materiały na to drugie piętro zdobyć. O Boże. No nie. Czekajcie, nie wiem, muszę odmierzyć to. Tu jest 3, tu będzie 2, czyli to musi być o tak. Dobra, jest dobrze. To teraz idziemy po drewno, póki jeszcze jest dzień. Bo znowu nam ten dzień przeleci koło nosa. Ojenki. Kurczę, chwilę to trwa. Właściwie to możemy trochę drzewek posadzić w obrębie naszego domku. Okej, pozbyliśmy się kilku żołędzi. Wiecie co? Właściwie zobaczymy sobie, co ciekawego tam mamy dalej.
Tak, dobry sposób na wydobywanie, znaczy wydobywanie, Jezu. Na zabijanie slime'ów, o tak. <laughs> Okej. O, nowe kwiatki dodali. Ten pomarańczowy tu w rogu. Też ciekawe. Zastanawiam się, czy w ogóle będzie jeszcze jakaś aktualizacja do Terrarii, czy już na tym kończę. Bo gracze będą na pewno coś oczekiwali, no ale sporo rzeczy dodali, dużo biomów nowych, kilku nowych bossów, te ponad 1000 nowych przedmiotów. Gięcie. Jezu, zaraz zginę. Okej, zobaczymy sobie dalej, czy nie ma jakichś skrzynek, czegoś ciekawego. Tak, musiałem tu wpaść. Po prostu musiałem. Widzę, jest jakaś ciekawa jaskinia. Się tam dostaniemy. Chyba tu nic za bardzo nie ma. Tak, kochani, nic tu nie ma. Za grosz. Timber, Iron Bar, okej. Nie, to już wrócimy do naszego domku. Tak, starym, dobrym sposobem. Save and exit. Okej. Wiciosek. Nowy. Myślę, że zaraz się ogólnie będę kończył ten odcinek, bo też już chwilkę trwa. Myślę, że pół godziny to jest i tak dosyć dużo, jak no na takie coś. A ja i tak mało przez ten czas zrobiłem. Oj, słabo, słabo. <laughs> Dobra. I tu se postawimy już kowadło. To zniszczymy tym moim sposobem, bo i tak nie wiem, jak to niszczyć. Okej. Okej.
Dobra, i co my możemy tu zrobić przy tym kowadle? Chain. Kurczę, wiem, że jakoś się liny robiło. Tylko nie wiem za grosz jak. Metal fence, metalowe płotki, spoko. Ognisko. Ale przy ognisko to my robiliśmy tutaj. Nie wiem. Aha, bo możemy ogólnie chyba robić sobie normalnie, rozpalić bez żadnego. Dobra, na razie nie będziemy tych materiałów wykorzystywać. Później ogarnę, co można z nich zrobić, ale jeszcze skończymy tamto pomieszczenie. No, mogę robić skrzynki. A właśnie, skrzyneczkę sobie postawimy u góry. Okej, jest dobrze. Utłole, utłole. Okej, jest. Dobra, myślę, że 120 starczy, chociaż nie do końca jestem pewny. Okej. I zaraz właśnie będzie ten moment, dokładnie, w którym nasz domek rozbudujemy aż na 2 piętra. Już zaraz, już zaraz. Nie, ja nic nie mówiłem. Przepraszam. Tak zabrakło dokładnie kilku tych woli. Ale wiecie... Jezus Maria, jak jestem głupi. Odeszłem od tego miejsca. Dobra, zrobiliśmy sobie kilka tych utłoli. No i myślę, że tak, w tym miejscu, kończąc to pomieszczenie, zakończymy sobie odcinek. Dzięki za obejrzenie. Puh, jak się wam podoba, no to lajki są mile widziane, komentarze zresztą też. No, chcecie być na bieżąco, to zapraszam do subskrypcji. Narka.